If it don't involve money, then I don't accept.
Witajcie panie i panowie, ja jestem hashiii, a to jest kolejny, drugi już odcinek z Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa. I jestem oczywiście Peashooterem. I w poprzednim odcinku się trochę bawiliśmy i trochę przedłużałem odcinek. Wybaczcie mi, ale ja lubię przedłużać odcinki, bo ja lubię dużo zwiedzać i eksplorować i eksplor jest ważną rzeczą w grach. Dobra, generalnie to z Davebotem gadamy, nie? No. A już to się pytałeś. No, no pewnie. Tak, tak, tak. jeden, dwa, trzy, koty to ohydne stworzenia, no przecież wiadomo. Legion inwazyjnej ściółki i ćwiartującej, muszę to zapamiętać, liść. Ja, pokonamy go, spokojnie. Dobra, i mamy tak. Tutaj mamy misje, które musimy wykonać. Jest ich sześć. Nie wiem, co potem będzie. Poziom trudności. Nie no, normalne. Agent Zrzęda nie wrócił z misji. Znajdź go i pomóż mu. Zademonstrować trzy umiejętności. Zdolność obchodzenia się z materiałami wybuchowymi i sosem salsa, ok. Zdolność wysypywania piasku ze skarpet oraz wyglądania modnie w skarpetach i sandałach. A. Ja nie noszę sandałów, to jest problem. Zdolność odnajdywania innych zagubionych agentów liść. A, dobra, no to... Trzecią umiejętność, dobra. Drugą ci mogę po filmie. Agent specjalny Zrzęda jeszcze się do nas nie zgłosił. No pewnie. Zadanie agencji liść. Już zapomniałem, co oznacza ten skrót. A, weź pan. Dobra, idziemy. Znajdź agenta Zrzęda. Doskoczę? A, doskoczyłem. Jak wiecie, ja lubię przeładowywać broń. Ostatnio o tym mówiłem w Uncharted. Jak nagrywałem. I w tej grze też to tak działa. Też przeładowuję. Okay, wchodzimy na teren wroga. Tutaj jest brama już do nich. Z tego co wiem, to tam nie mogę wejść. To tylko zombiaki tam mogą wchodzić. Znaczy są sposoby na to, żeby tam wejść, bo patrzcie. Albo dobra, ale na razie wam nie pokazuję, bo jak tam podejdę do tej bramy, to możliwe, że się włączy alarm i się wrzucą na mnie wszystkie zombie. Zazwyczaj to tak działało jakoś. O, jest agent Zrzęda. Duży jest jak na agenta.
Yo boy. Ej, no jakiś... Włączył się alarm jakiś. Szefa kuchni. Pierwotny plan opisują kolejny projekt Zombossa dotyczący przejęcia władzy nad całym wszechświatem. Teraz Zrzęda musi dostarczyć plany Davebotowi trzy tysiące, a on już będzie wiedział, co robić. Zrzęda może nie zauważa, nie poruszać się w tłumie. A, nie zauważa... Prowadź Zrzędo. A, niezauważanie. Widzę właśnie, jak się niezauważanie poruszasz. Nie skortuj Zrzędę w toku. A on chyba taki jeden atak i on chyba go zabije, nie? Jakieś mocne te zombiaki są. Przecież on takim jednym walnięciem... To jest Trirex w ogóle ze Skylandersów. Trirex jak nic. Weź panie. Kurde, muszę się nauczyć trafiać w tej grze. Przydałoby się taka umiejętność trafiania. Patrzcie, oni się rzucają na tą fasolkę wszyscy i bu. Chodź dalej, Zrzędo. Spokojnie, co ty, nie denerwuj się, oni i tak nam nic nie zrobią. I pojawił się żołnierz. No ej, suńże się. Impek! Impek, giniesz. Przeżył. Te, ten, ten żołnierz, ten ziomuś, to jest, to była chyba ulubiona postać mojego brata chyba. On takie chmury właśnie rzuca dymowe, no. Czyli rozumiem, że teraz już się nie, nie będą tylko zwykłe zombiaki pojawiać, ale to jak, że takie super bohaterowie. O właśnie, typu właśnie żołnierze. Okej. Dawaj z rzędu dalej. Elegancko. Ktoś tu się pruje do nas jeszcze? Tutaj pewnie ktoś wyskoczy zaraz. Okej, coś się dzieje. Jakiś boss? Gargantuar. I on ma tatuaże jakieś. Ma impa na to wytatuowanego. W sensie sobie... O fuck, idzie do mnie. Tak nie miało wyglądać. Alstar. Giń.
Dobra, trzeba żołnierza najpierw. Leży czy nie? Leży. Dobra, leży też Gargantuar. Ile masz życia z rzędu? E, sporo jeszcze. Ja się leczę na szczęście. Roślinki to się leczą, także spokojnie. Te zombiaki też się leczą niestety. Okej, jakiś kolejny boss czy coś? Wow, udało się. Mhm. pięć tysięcy, tylko mogliby dać więcej. Gdzie Zrzęda? A Zrzęda się ukrył. Okej, jak wiecie, ja zbieram pięćset tysięcy na superbohater, yy, znaczy na supermoc. No i Davebot dostał jakieś te plany. Witaj, wyglądasz na zdrowego na umyśle. <laughs> Okej. Buty z tajnym planem. Specjalna operacja. Udaj się na Wyspę Kości i zabierz buty z tajnym planem. Okej. Drugie umiejętności. Wysypywania piasku z butów. A, ja to chciałem po filmie, ale dobra. Swoich butów. Potem buty mu się zamoczyły. Zdjęcia przy wulkanie na Wyspie Kości, więc że nie pochwalam tej decyzji. Zombie ukradły mu buty, a my musimy je odzyskać. Znów udawanie zajętego. I ja pierdzielę. Ta gra po prostu ma takie... O, Wyspa Kości. Lecimy na Wyspę Kości. Właśnie tu są takie różne plansze, planety, cokolwiek. Gramy groszkostrzelcem. Fajne jest to, że... Mm, właśnie takie misje są fajne, jak gdzieś lecimy. Runda się zacznie za... Właśnie ta gra jest fajna za to, że ma takie... Takie wiecie. Okej, mogę sobie przyzwać w operacji solo jakiegoś sojusznika. Bierzemy słonecznika, który będzie nas leczył. Weźmiemy kukurydza, bo jest mocny. No i... No i dla znajomości weźmy sobie jeszcze groszkostrzelca jednego. Słonecznik, komandor kukurydzy, groszkostrzelec i hashi. I dobra. Sadzimy teraz ogródek i to jest najlepsza część. Właśnie uwielbiam tą grę pod tym względem, że sadzimy ogródek, stawiamy sobie dookoła nich jakieś roślinki typu na przykład ta. I musimy osłaniać ten ogródek, żeby tutaj się nikt nie dostał. To jest mega.
Daję sobie słonecznika, który będzie leczył nas. Dobra, nie będę dawał więcej, bo szkoda mi trochę roślinek, bo one się potem przydadzą. Jak będę grał online albo coś, w sensie z graczami już. Takie coś jest, ja to mega lubię, że jest ogród i są fale i musimy przetrwać wszystkie fale. Na przykład jest tam dziesięć fal, nie? Zazwyczaj chyba jest dziesięć, nie? I na piątej i na dziesiątej fali jest boss. Nadchodzą, no dobra. Z której strony idą? Stamtąd. W sumie to chyba ten słonecznik jest celniejszy. Impy biegną, takie wybuchające chyba. Okej, leżą. Jeszcze ktoś? Tędy jeszcze idą. Level drugi wbiłem właśnie. Fala idealna. Czyli, że nie uderzyli mi ogródka ani raz. Tu jest Dave w ogóle z konewką na górze. On nosi w ogóle cały czas garnek na głowie. Ja nigdy nie wiedziałem dlaczego. Jak byłem mały, to nie wiedziałem. No wiadomo, że mi dobrze wychodzi. A potem sobie rozmyśliłem, no przecież to są zombiaki, nie? No to pewnie zombiaki chcą mu zjeść mózg, no to on nosi hełm na głowie. Od bohatera do zera? Co? Trafiaj, że coś, chłopie. Ej, z tamtej strony Peashooter sobie chyba radzi. Tutaj idą. O, dzięki, że mnie leczysz. Ja się czuję, wiecie, jak na przykład graliście kiedyś... O, idzie żołnierz. Okay. Dziadek idzie z gazetą. On był zawsze bardzo mocny w Plants versus. Zombies dwa. W tej takiej grze na telefon. Ja gram w tą grę też dużo. Grałem w bardzo dużo kiedyś, jak byłem mniejszy. Okej. Zdrowie ogrodu mamy też u góry. Jak na razie to chyba mi nic nie uderzyli, albo może troszkę. Zbiorę sobie, a mam fulla. Harcerski zombie? Okej. O fuck, wali z rakiet. Wypadł, wypadł. Wypadł, wypadł, wypadł. Oni na pełny się tu po prostu przedostają.
Fala idealna, mimo wszystko i tak, elegancka. Ciekawe, czy mi to coś daje, jak wbijam poziom, bo zawsze w grach to dawało, że na przykład miałem życia więcej, ale tutaj to mi nie daje życia więcej. Dobra, zabili mi tutaj tych? Nie, pśniki nadal żyją. Gargantuer, on ma moje buty. Fala bossów, a to jest piąta fala? Nie, to jest czwarta. Weźcie go, weźcie go! O panie, wali w nas inżynier. Właśnie trzeba zawsze tych tych małych tu rozwalać, bo ja się skupiam na duże, ma małe nas zaraz zabiją. Lecz mnie, lecz mnie! Dzięki. Tutaj leży. Zaraz zabijamy szybko. Tych tam z tyłu. Tego żołnierz leży. I jeszcze idzie dziadek z gazetą. Słonecznik, suń się. Okej, mamy to. Chyba trochę straciliśmy yy, życia, ale jest gitara. Odzyskaliśmy te buty. Ale po lewej u góry też wam piszę, ile na przykład mam y, killów, nie? Ja mam trzydzieści sześć, słonecznik ma dwadzieścia cztery. Okej, i udało się, odlutujemy. I on sobie suszył buty przy tym wulkanie, czy co? Wróć na podwórko. Nie wiem, o co chodzi. A ja jeszcze wiem jedną rzecz. Aha, byliśmy u niego już, on tutaj jest. Ale on tam nic nie sprzedaje takiego ciekawego. Jakieś czapki i te, takich rzeczy to mniejsze. Takie rzeczy, takie czapki, jakieś rzeczy to ja to takie mało, to ja nie lubię tego zbytnio. Jeszcze pięćset tysięcy za jakąś czapkę. No bez przesady. Ja bym tyle nie wydał, ale ciemno, ciemną bombę fasolową sobie kupimy za pół miliona. To za chwilkę. Na razie idziemy do Dave Bota trzy tysiące po kolejną misję. Powitanie numer sto trzynaście, mówisz?
Okej. Flaga mocy. Wznieś flagę mocy. Chcemy się przekonać, jak wielka jest jej moc. Dobra. Okej. Okay. Tu agentów Szalony Dave musi się zrozumieć, jak wielką moc będzie miała ta flaga. To działa. Tak, chyba wiem też, o co chodzi. Flaga mocy to jest taka ta, ta na środku. To jest flaga mocy, ta. O, a tutaj mogę, mogę otworzyć sobie skrzynkę. Takie skrzynki przylatują, jak ją rozwalę, to wychodzi jakiś, jakaś postać. Teraz wyszedł mi lodowy kaktus. I tutaj unoszę tą flagę i to jest takie, to jest tu zawsze. Jak uniesiemy tą flagę na górę, to wtedy tutaj jest pokazane, że rośliny rządzą, nie? I, jak, i, i wtedy, jak tak jest, to wtedy właśnie zombiaki się wtedy złoszczą i tutaj będą nas atakować. O fuck, strzelają. Macie fasolkę, żrejcie. Jest z nami nasz ten, okej. Tworzymy sobie jeszcze jedną. Kukurydzę dostaliśmy, no i elegancko, kukurydz na pewno nam pomoże. Pokazuję, u góry jest pokaz, ile jest na tym polu, ile jest zombiaków, a ile jest roślin. Jak jest więcej roślin, to wtedy rośliny tutaj przeważają. No i jest ta flaga na górze, a jak wejdą tutaj za dużo zombiaków, to wtedy prze-, zaczynamy przegrywać, nie? Po prostu musimy zrobić wszystko, żeby tutaj nie weszły zombiaki. No i właśnie pokonaliśmy szaraki. Dostajemy hajs. I on mówi, że piraci zakończą żywot i atakują nas piraci. Tylko piraci, nie? I, i tak będzie cały czas, że co chwilę będą jakieś inne zombiaki. Piraci, potem impy, potem coś tam, coś tam.
Okej, leży. Leży. O fuck, beczka! Uciekam. Ona, on się chowa w tą beczkę i wybucha. Udało się. Kasę zbieraj. dwa i pół tysiąca. trzysta dwadzieścia siedem tysięcy. No idzie to jakoś, może to zbiorę. Przejść na stronę zombie też mamy zadania. No, jeszcze nie teraz. Jak na razie jestem po stronie roślinek. To co, może jeszcze jedna misja. Numer siedem. Siemano! A siemano. E, okej. Czyli co, mamy teraz czwarta misja, tak? Czwarta i w następnym odcinku już zrobimy dwie ostatnie. Specjalna operacja. Udaj się na szczyt Zen i zdobądź fajerwerki starożytnych. Po co mi fajerwerki starożytnych? To, że doktor Zomboss i jego zombie załatwią kilka spraw zombie. Idź, baza będzie niechroniona. To niesamowita szansa na zadanie wrogowi potężnego ciosu. I zdobądź starożytne fajerwerki, którym puścimy zombie z dymem. Musisz zabrać je, je z rąk sens, sensei wybuchobuma. To przynajmniej wybuchowe, okej. I lecimy na kolejną planetę, planszę, to jest szczyt Zen. I gramy groszkostrzelcem. I będę mógł sobie znowu zrobić ekipę? Będę mógł. No jesteśmy. No to tradycyjnie. Kukurydz. I shooter. I słonecznik. I z tego co wiem, to strzałkami się mogę w nich zamieniać. No właśnie. Odblokowano zmiennokształtny. Dobra, idziemy zasadzić, bo z tego co wiem, w normalnej grze będę sobie mógł wybrać, gdzie chcę zasadzić ten ogród. A teraz nie mogę wybrać, teraz oni mi wybierają. Muszę tutaj. No to sadzimy. Mam sobie jakąś jedną roślinkę. Dajmy piszuterka. Doniczka gracza hashiii H T. No i git, no i fala się rozpocznie za trzydzieści sekund. Tutaj w tym czasie możemy sobie jeszcze coś porozłożyć. Potem nie mamy nic do rozkładania, bo szkoda mi tych roślinek. Poradzimy sobie bez tego raczej. Co to znaczy S I? Że, a może to po prostu, że to bot gra. Co tam kukurydzek? I słonecznik wie, że tu postaw roślinę jakąś. Ninja?
Okej, dali sobie radę beze mnie w sumie. Fala druga. Czyli tutaj są chyba cztery albo pięć, pięć fal na tych misjach. Później będzie więcej. Później będzie dziesięć. Chyba maksymalnie. Ale nie wiem, może więcej. Muszę się przyzwyczaić do tego, jak strzela ten shooter i wtedy będę pewnie częściej trafiał. Nie wiem, czy oni idą tylko z tej strony, czy tam stąd jeszcze idą. Nie wiem, czy ten też będą szli, czy nie. Chyba na razie nie. Okej, udało się. Moce ninja. Lego ninja. Go. Okej, tamtędy idą, czyli będą jacyś ninja. Okej, tacy ninja. Wow, wow, wow. Posrało was. Okej, git. Zaraz trzeci poziom wbija. Może nawet na tej misji się uda. Tak, ale generalnie tej nie lubię tego świata zbytnio, tego czegoś. Ale są takie fajniejsze, takie ładne są niektóre. Jakiś taki mini boss chyba idzie. Albo oni są po prostu zwykli, tylko po prostu są złoci, przez co wypada z nich hajs, jak zabijemy ich. Zbiorę sobie, bo przyda się. O, tam kolejni. A bum, zbieram hajs. Dzięki, dzięki, że mnie leczysz. Nie trafię dziś? Ej, biją ogród. No i gitarka, trzeci poziom wbity.
Troszkę nadal nie wiem w sumie, co mi te poziomy dają, nie wiem. Exp. Po prostu chyba jestem lepszy. <laughs> Mhm. Ludzie kukurydz, tutaj sobie radzę, idź z drugiej strony pilnuj. Aha, idzie jakiś sensei. Co? Czemu ich jest czterech? Jakie on ma mocy dziwne. Oło. Chciałbyś, chciałbyś. Dychaj. I tutaj jest jeszcze jeden. Tam jest. Zostaw słonecznika. Nie ma nic lepszego niż ten taki karabinek. On tyle zadaje damage'u. Szalone fajerwerki. Nara! Masz fajerwerki. Jadłem metal? Co ty chcesz? No mam te fajerwerki chyba. No to spadamy. siedem i pół tysiąca. Wróć na podwórko. To wracamy. O, tutaj wiem, że coś jest jeszcze. O, nie mogę myszki pokazać. Tam na środku w tym takim obserwatorium. Tam. Ale zamknięte chyba jest, nie? Zamknięte. To na, na razie tam nie wejdę. Napiszę czas rozpoczęcia nieznany. Jest gnom. Ogólnie to w tej grze są te gnomy bardzo popularne. Aż ich jest za dużo, tak jakby wiecie. Co chwilę jest jakieś nawiązanie do gnomów.
I znowu coś wyje, jakaś syrena, nie wiem, o co chodzi. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Znalazłem kolejną śnieżną kulkę. No kurde, chciałem kulkę zebrać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych. I cóż, trzymajcie się i ten, ale jeszcze chcę to zebrać. No, może tak ją zrzucę. No, nie dorzucę tam dalej. Sorry, Davebot. Mamy to. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Co to jest? Jakiś duży cytry. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na razie. Nie wiem.